Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego miliony ludzi na całym świecie kwestionują kształt naszej planety? Dlaczego coraz więcej osób odrzuca to, czego uczyliśmy się w szkole i twierdzi, że Ziemia jest płaska? Dzisiaj zagłębimy się w 5 najsilniejszych argumentów, które przekonują zwolenników teorii płaskiej Ziemi o ich racji. I niezależnie od tego, co sam myślisz na ten temat, te argumenty mogą cię zaskoczyć swoją logiczną strukturą i przemyślanym podejściem. Jeśli chcesz poznać pełną perspektywę tego kontrowersyjnego tematu, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących materiałów. Teoria płaskiej Ziemi to jedno z najbardziej kontrowersyjnych zagadnień współczesności. Choć oficjalna nauka od wieków utrzymuje, że Ziemia ma kształt geoidalny, czyli zbliżony do kuli, istnieje rosnąca grupa ludzi, którzy twierdzą inaczej. Co skłania ich do zakwestionowania tego, co wydaje się oczywiste dla większości? Dzisiaj przyjrzymy się 5 kluczowym argumentom, które stanowią fundament wierzeń zwolenników płaskiej Ziemi. Nie będziemy oceniać ani potwierdzać tych teorii. Po prostu przedstawimy je takimi, jakimi widzą je ich zwolennicy. Pierwszy i być może najczęściej przytaczany argument dotyczy horyzontu. Zwolennicy teorii płaskiej Ziemi twierdzą, że niezależnie od tego, jak wysoko się wzniesiemy, czy to na szczyt góry, czy nawet w samolot pasażerski lecący na wysokości 10 tysięcy metrów, horyzont zawsze wydaje się być płaski i znajduje się na poziomie oczu. Według ich obserwacji, gdyby Ziemia rzeczywiście była kulą o obwodzie około 40 tysięcy kilometrów, powinniśmy dostrzec wyraźną krzywiznę horyzontu, zwłaszcza z dużych wysokości. Przeprowadzają oni eksperymenty z użyciem poziomnic, kamer z szerokim kątem widzenia i teleskopów, twierdząc, że w każdym przypadku linia horyzontu pozostaje idealnie prosta. Zwolennicy tej teorii podkreślają, że zdjęcia przedstawiające zakrzywioną Ziemię pochodzą albo z obiektywów typu rybie oko, które zniekształcają obraz, albo z materiałów udostępnianych przez agencje kosmiczne, którym nie ufają. Argumentują, że jeśli horyzont jest zawsze płaski dla naszych oczu i dla sprzętu pomiarowego, to może właśnie taki jest w rzeczywistości. Co więcej, wskazują na fakt, że piloci samolotów rzadko, jeśli w ogóle korygują swój lot, aby uwzględnić krzywiznę Ziemi. Według obliczeń zwolenników płaskiej Ziemi, przy prędkości 500 mil na godzinę, samolot musiałby co kilka minut korygować kurs w dół, aby nie odlecieć w przestrzeń kosmiczną. Skoro tak się nie dzieje, twierdzą oni, powierzchnia musi być płaska. Drugi argument opiera się na podstawowych właściwościach fizycznych wody. Zwolennicy teorii płaskiej Ziemi podkreślają fundamentalną zasadę, że woda zawsze znajduje swój poziom i tworzy płaską powierzchnię w spoczynku.
To obserwacja, którą każdy z nas może potwierdzić w codziennym życiu. Nalej wodę do szklanki, miski czy basenu, a jej powierzchnia będzie ideale płaska. Jeśli zatem oceany, które pokrywają 70% powierzchni naszej planety, są właśnie wodą, to zgodnie z ich naturą powinny tworzyć płaską powierzchnię. Jak więc możliwe jest, aby woda zakrzywiała się wokół kuli? Zwolennicy tej teorii twierdzą, że to przeczy podstawowym prawom fizyki, które obserwujemy na co dzień. Wskazują na jeziora, morza i oceany, argumentując, że ich powierzchnia jest płaska i pozioma. Przeprowadzają eksperymenty z użyciem laserów świecących nad powierzchnią wody na duże odległości, twierdząc, że promień lasera pozostaje na tej samej wysokości, co dowodzi braku krzywizny. Pytają również, w jaki sposób woda może przyklejać się do dolnej części obrotowej kuli. Choć oficjalna nauka tłumaczy to grawitacją, zwolennicy płaskiej Ziemi kwestionują to wyjaśnienie, argumentując, że nigdy nie zaobserwowano, aby woda samoistnie zakrzywiała się lub przyklejała do obracających się obiektów w warunkach laboratoryjnych. Dla nich to prosty dowód. Skoro woda jest płaska, to i Ziemia musi być płaska.